Jak teraz ktoś się zmaga z miłością, nie ma do kogo się zwrócić tak naprawdę.
To prawda.
Wydaje, że rozwiązaniem na kwestię Nennoke jest zatrzymanie ich tworzenia.
Ale
Ale co z tymi, które już istnieją?
nie da się zatrzymać tworzenia Nennoke, dopóki
Zostawić je?
Znaczy, czy nie można by powołać nowej Fortuny Miłości, żeby sprzątnąć wszystkie Nennoke?
emocje.
Byłaby troszeczkę robota dla tej fortuny, ale tak, mi się wydaje,
Znaczy
A może
że tak.
zastanawiam się też, czy to nie jest tak, że
dajesz się...
Znaczy,
jakby już się stało. Może powstać kolejna fortuna, ale...
Może...
No, nie mam nowej fortuny, nie?
ale teoretycznie,
No nie.
Nie, nie, właśnie, że jeżeli powstanie,
gdyby cesarz powołał kogoś innego jako Fortunę Miłości i Sztuki,
to te wszystkie emocje z nią związane z tą rzeczą by poszły.
czy zlepiłyby się z powrotem?
Wątpię. Osobiście.
Albo mogłaby je zlepić.
Wciąż potężna istota umarła. Ma to echo na świat.
Tak, ale można to naprawić.
Dlatego uważam, że to się nie uda, że G dowiedziała się, że dopóki istnieją emocje w ludziach, Nennoke będą istnieć.
Może anime będzie coś o tym wiedział.
Fortuna nie usunie emocji. Prawda.
Ale zawładnie nad nimi.
Ale wciąż emocje istnieją, a dopóki istnieją, mają istnieć Nennoke.
Ale teraz Nennoke są chaotyczne.
Może przejmie władzę nad Nennoke i będzie nimi władać.
Ale Nennoke nie są prawda. To nie brzmi najlepiej, moim zdaniem.
Fortuna. Nie no, w miarę dobrze, bo jeśli to będzie dobra fortuna,
Czemu nie?
Jak i
to...
Odwieczna zasada.
teraz te
Jak z każdą władzą. Jak jest dobra, to jest wszystko git, a jak wyjdzie, że jest zła, o,
jak.